Witamy na kolejnym odcinku naszej innej bajki. Posłuchajcie kolejnej dzikiej historii. Tym razem to historia motylki Mai. Nikt nie tańczył tak pięknie jak motylka Mai. Kiedy wzbijała się w powietrze, cała łąka zamierała. Cała łąka zamierała i wzdychała. Ach, jak ona wspaniale tańczy! Czy widzieliście już motylkę Mai, jak tańczyła dzisiaj? A, a jak tańczyła wczoraj, widzieliście? Och, a przedwczoraj była zachwycająca. Nikt nie tańczy jak nasza motylka Mai. Ach, motylka Mai, ech, motylka Mai, tańczyć jak motylka Mai. I motylka Mai słyszała te słowa zachwytu. I motylka Mai lubiła słuchać tych słów zachwytu. No ale któż nie lubi słuchać słów zachwytu? Motylka Mai była najsłynniejszą motylą tancerką w całej okolicy. Od rana do wieczora ćwiczyła. Ćwiczyła piruety, ćwiczyła podskoki, battement tendu, relevé, battement tendu, relevé. Pozycja pierwsza, druga, trzecia, czwarta. I tak każdego dnia. Świat motylki Mai był cały roztańczony. Od rana do wieczora.
Mai! Mai, a wyjdziesz z nami dzisiaj na łąkę? No bo, mm, no bo urosły nowe kwiatki i fajnie by było je sobie trochę powąchać. Mówi e, jej przyjaciółka Biedronka i dołącza się jej e, przyjaciel Żuk. A nie, no co wy? No nie, no nie mogę. No, y, no ja muszę ćwiczyć. Przecież wiecie, że niedługo, niedługo jest konkurs. No nie dam rady, ja muszę ćwiczyć. No i motylka Mai ćwiczyła. Battement tendu, relevé. Battement tendu, relevé. Pozycja pierwsza, druga, trzecia, czwarta. Ech. Mai! Mai, lecimy na drugą stronę łąki. Lecisz z nami? Mówi znowu ta sama przyjaciółka Biedronka i mówi znowu ten sam przyjaciel Żuk. Nie no, no co wy, ja, <laughs> ja nie mogę, ja muszę ćwiczyć. Przecież wiecie, że muszę ćwiczyć. Muszę ćwiczyć, żeby osiągnąć sukces. Mm. No tak. Sukces. No i Biedronka z Żukiem poszli sobie. I tak przychodzili w poniedziałek, wtorek, środę, czwartek. A w piątek to już nie przyszli. A motylka Mai? Motylka Mai od rana do wieczora kręciła piruety. I nastała sobota. Dzień próby generalnej przed największym konkursem tanecznym. Cała łąka przyszła podziwiać próbę generalną motylki Mai. A ona, ona wzbiła się w powietrze i najpiękniej, jak tylko potrafiła, kręciła piruety. Wzbijała się wysoko, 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 jeszcze wyżej, jeszcze wyżej, a potem zniżała, zniżała, zniżała coraz bliżej ziemi. I znowu do góry, do góry, do góry, do góry. I znowu na dół.
Ach, motylka Mai jeszcze tak pięknie nie tańczyła. Dzisiaj to najpiękniejszy taniec chyba jakikolwiek istniał. Słychać było z dołu, z łąki. Motylka Mai już na próbie generalnej zachwyciła całą łąkę. A widzieliście, jak teraz skręciła tego pirueta? A widzieliście, jak podskoczyła? A, a to widzieliście, a tamto? Och, ach, ech, ich! Cała łąka była podekscytowana. Ale w pewnym momencie, w pewnym momencie ciężkie burzowe chmury zasnuły całe niebo. O, robiło się coraz ciemniej i ciemniej i ciemniej i ciemniej, aż w pewnym momencie z tych chmur y, posypał się deszcz, grad, błyskawice. Motylka Mai nie, przy, nie przestawała tańczyć, ponieważ ona musiała dokończyć swoją frazę. I tańczyła y, pomiędzy błyskawicami, y, pomiędzy gradobiciem, pomiędzy wielkimi kroplami deszczu. Aż w pewnym momencie jedna z błyskawic przeszywa skrzydełko motylki Mai i motylka spada na dół, na łąkę. I motylka Mai budzi się dopiero w owadzim szpitalu. Gdzie jestem? Co się ze mną działo? Halo? Halo? Czy jest tutaj ktoś? Hal? Halo? O, motylko Mai. To mówi siostra oddziałowa. Motylko Mai, wreszcie się obudziłaś. Spałaś tak długo, prawie cały tydzień. Zaraz, zaraz, mówi motylka Mai. Spałam cały tydzień. A, a, a jaki mamy dzisiaj dzień tygodnia? No dzisiaj mamy znowu sobotę.
Jeżeli mamy dzisiaj sobotę, a ja spałam cały tydzień, to jutro jest doroczny konkurs. Siostro, ja muszę wstawać i muszę iść wziąć udział w konkursie. Mój kostium wisi w domu na wieszaku. Wszystko jest przygotowane. I już schodzi z łóżka, owadziego łóżka. Au! Boli co? Mówi siostra oddziałowa. Boli, mówi motylka Mai. Motylko Mai, mówi siostra oddziałowa. Tańczyłaś najpiękniej na próbie generalnej. Tańczyłaś nawet w strugach deszczu i pomiędzy błyskawicami i to się po prostu źle skończyło. Jedna z błyskawic przebiła ci skrzydełko i tak się tutaj znalazłaś i teraz musisz czekać, aż wróci ci zdrowie. Ale ja nie mogę czekać! Ja mam konkurs! Ja do tego konkursu przygotowywałam się cały rok, dwa lata, trzy lata, cztery lata. Przygotowywałam się całe życie, czekałam na ten konkurs całe moje motylkowe życie. Niestety, motylko Mai, jesteś chora. I motylka Mai obraziła się na siostrę oddziałową i od tej pory nie odzywała się do siostry oddziałowej. A potem przez kolejne dni odmawiała jedzenia, a potem przez kolejne dni płakała i biła swoimi małymi piąstkami o białą ścianę w owadzim szpitalu. A na koniec, na koniec wyłożyła się na plecach i patrzyła przez trzy dni w małą kropkę na suficie. Aż któregoś dnia, któregoś dnia motylka Mai usłyszała dziwny dźwięk.
Siostro oddziałowa, zaczęła po kilku dniach milczenia motylka Mai. Siostro oddziałowa, a co to tak gra? Siostro oddziałowa! No przepraszam, że się nie odzywałam, ale powiedz proszę, kto tak, kto tak gra? A, kto tak gra? Mówi siostra oddziałowa. No to chrząszcz Kuternoga, nasz chrząszcz Kuternoga. Siada na parapetach naszego owadziego szpitala i gra. Gra dla pacjentów i gra, bo lubi. Pięknie gra, powiedziała motylka Mai. O tak, pięknie gra, powiedziała siostra oddziałowa i zaczęły słuchać chrząszcza Kuternogi, jak pięknie grał. Grał tak pięknie, że motylka Mai nawet wyciągnęła jedną ze swoich rąk, motylich rąk, i zaczęła tą jedną ręką tańczyć. A potem wyciągnęła drugą rękę i zaczęła tą ręką również tańczyć. Ale naraz nasz chrząszcz Kuternoga przestał grać. Halo?
Halo? Chrząszczu Kuternogo? Cisza. Chrząszczu Kuternogo! A czemu przestałeś grać? Cisza. Y proszę grać dalej. Cisza. Dzień dobry. Dzień dobry, mówi chrząszcz Kuternoga. Czemu pan przestał grać dalej? A, odpoczywam. Hmm. A ty co robisz? A ja... A ja sobie leżę. O. Tak sama leżysz? No, tak, tak sama leżę. A co to, co ci się stało? W to skrzydełko? Pyta chrząszcz, chrząszcz Kuternoga. A tańczyłam pod nieboskłonem i piorun trafił w moje skrzydełko i spadłam, no i jestem tutaj. A. No ale tak sama leżysz? No, no, no tak sama. A nie masz żadnych kolegów? Nikt cię nie odwiedza? A, koledzy. No miałam, miałam przyjaciółkę Biedronkę i, i przyjaciela Żuka i miałam jeszcze koleżanki i mrówki, ale, ale potem nastał taki czas, że oni tak przychodzili i mówili, żebym wyszła na, na łąkę, a ja musiałam ćwiczyć i, i przychodzili jeden dzień, drugi, trzeci, a potem już przestali przychodzić. No bo ty musiałaś ćwiczyć, nie? No tak, musiałam ćwiczyć. No i teraz nie przychodzą. Mm. No cóż. A, czekaj, czekaj, czekaj. A znasz to? I chrząszcz zaczął grać. A, a znasz to? A znasz to? A znasz to? A znasz to?
A to? A to? A, i tak chrząszcz Kuternoga i motylka Mai przerzucali się różnymi muzycznymi skojarzankami, aż wreszcie stworzyli duet. Na, na, na. Na, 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 na. Na, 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 na. Mm. Och, motylka Mai jeszcze dawno, już dawno tak dobrze się nie bawiła, jak w towarzystwie chrząszcza Kuternogi. No ale wszystko co dobre szybko się kończy. No i motylka Mai któregoś dnia mówi: no jutro wychodzę ze szpitala, chrząszczu Kuternogo. O, no to chyba fajnie. Mm, no fajnie, ale będzie mnie... będzie mi brakowało ciebie. A, no to też fajnie, mówi chrząszcz Kuternoga. Mm, a chrząszczu Kuternogo, a, a czemu ty właściwie jesteś chrząszczem Kuternogą? A, to stara historia. To stara historia. E, a powiem ci na zakończenie. E, no to było tak. Kiedyś nie byłem chrząszczem Kuternogą, ba! Byłem znanym sportowcem. Byłem sportowcem, kolarzem, który jako chrząszcz przemierzał, przemierzał yy, szosy, yy, ścieżki, yy, ulice, ba! Nawet drogi ekspresowe na rowerku wyścigowym. Jeździłem od rana do wieczora. Trenowałem od rana do wieczora, a wszystko po to, żeby wziąć udział w dorocznym konkursie na najszybszych kolarzy.
Szykowałem się od rana do wieczora każdego dnia. O, trenowałem, bo musiałem osiągnąć sukces. Jeździłem po górach. Jeździłem po plaszczystych piażach. Jeździłem nad rzeką. Ha! Jeździłem nawet po skałach i po lasach. Byłem najlepszy. Najlepszy w całym powiecie. Hmm, wszyscy mnie znali. No i nastał kiedyś y, dzień wyścigów. No i ja wsiadłem na, siad, wsiadłem na swój rowerek. Wystartowaliśmy. Jechałem oczywiście jako pierwszy. Jechałem bardzo szybko. Mijałem po drodze tłumy gapiów. Wszyscy wiwatowali na moją cześć. Och, jak ja to lubiłem. Jadę, jadę, jadę. Jadę, jadę, jadę. No ale niebo zasnuły ciężkie chmury. Ciężkie deszczowe chmury. I nagle spadł deszcz i grad. I pioruny zaczęły walić prosto w mój rowerek. I mój rowerek stracił równowagę i spadłem do rowu. Niestety, po drodze zgubiłem nogę. I tak znalazłem się w szpitalu owadzim. Najpierw mówiłem siostrze oddziałowej, że koniecznie muszę wrócić, yy, odnaleźć mój rowerek. Potem nie odzywałem się do siostry oddziałowej. Potem moją jedną nogą, która mi się ostała, biłem w ścianę sali szpitalnej. A na koniec, o, hm, wpatrywałem się w tę kropkę na suficie. Aż wreszcie któregoś dnia usłyszałem przeraźliwy dźwięk. To była pajęczyca Tekla. O, dzień dobry, witam cię serdecznie. No dzień dobry, dzień dobry, możesz przestać grać? Nie mogę przestać grać, gram koncert specjalnie dla ciebie. Ale to do niczego niepodobne, to żaden koncert. Uszy puchną, mówi chrząszcz kuternoga. Ale ja właśnie będę grała go specjalnie dla ciebie i będę go grała, dopóki sam nie weźmiesz instrumentu i nie nauczysz się grać.
No i miałem do wyboru albo słuchać, jak pajęczyca Tekla gra te okropne dźwięki, albo zacząć się uczyć. A że do nauki na kontrabasie niepotrzebne są nogi, a przynajmniej wystarczy jedna i dwie ręce. Więc z powodzeniem zacząłem, zacząłem koncertować na parapetach szpitalnych. I umilałem czas wszystkim pacjentom. A umilanie czasu pacjentom to bardzo przyjemna robota. No to pora się rozstać, chrząszczu kuternogo. Pora się rozstać, motylko Mai. Dziękuję. Dziękuję, chrząszczu. A motylko Mai, a co ty teraz będziesz robiła z tym przestrzelonym skrzydełkiem? A no, no jutro to... Y, jutro to pójdę do mojej przyjaciółki Biedronki i mojego przyjaciela Żuka i, i, i zaproszę ich, żeby przyszli do mnie w odwiedziny, a, a potem zaproszę też ciebie, żebyś poznał Biedronkę i, i Żuka. I potem może coś zagrasz i my będziemy tańczyć? Tańczyć? Czy ja się nie przesłyszałem? Tańczyć? Przecież ty masz tylko jedno skrzydełko. Jak będziesz tańczyć? <laughs> A, mam jeszcze dwie motyle ręce, dwie motyle nogi i, i jedno skrzydełko. To chyba nie tak mało, co? <laughs> Mnie to mówisz? Mówi chrząszcz Kuternoga i rzeczywiście tak się stało. Motylka Mai wróciła do domu, zaprosiła Biedronkę, zaprosiła Żuka, zaprosiła chrząszcza Kuternogę i co robili? Weselili się i tańczyli.